Widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj będziemy oglądać wspaniałe reakcje minecraftowe, gdzie ludzie, no takie minecraftowe faile generalnie, więc przechodzimy już do odcinka. Dobrze, widzowie. To oglądamy sobie. Wiecie, bo coś wam nie działa. Okej. Już widzicie, więc oglądamy. What? Dobra. To dalej będzie w takim razie. O, wpada do... O nie! Zabity królik spadł. Aj, pewnie się odpali. O, ktoś przebrany za drzewko. Enderman. Dobra, to jakaś z redstone'u coś. O. O. Okej. O nie, woda, najgorzej, wszystko się rozleje. A co teraz będzie? Szkielet. Szkielet. Dobra, i tutaj pewnie go jakiś creeper... A nie, dobra. O nie, ale nie trafił do wody. O. O nie. A i pewnie portal mu zgaśnie. No. Jak nie ma zapalniczki, to źle, bo nie wróci do świata. Chyba że się zabije. O, nie trafił perełką, o, jak smutno. O nie, zniszczył to i piasek spadł. No, tak się zdarza. O nie, do lawy. Co, zginie? Pewnie zginie. Czego nie mogą pokazać całego? Kurde. Dobra. O nie, i uderzył golema i już po nim. <laughs> Dobra, tu ma jakieś... Pewnie... Co jest?
No nie, creeper. Musiał spaść akurat z góry creeper. Ajajaj. Co pewnie spadnie do lawy. No tak się nie robi akurat. Okej, i pewnie gdzieś... O nie, i spadł do lawy. Ajajaj. Dobra, elytrą leci. O nie, elytra mu się popsuła. Bardzo źle. Bardzo źle. Ale mega to jest fajne, więc musicie zostawić 7 łapek w górę. My lecimy, moi drodzy, właśnie do drugiej kompilacji. O. Ja może włączę dźwięk. Dobra. O, no jest na razie w jakimś świecie, gdzie są bagna. O, różowa owca. Rzadka bardzo. Nie, nie zabijaj jej, no co ty robisz? A to nie był jakiś, wiadomo, coś złego. O, tu może być. No i po nim. Siodło. O, mam golden egg. Nie, to są bardziej takie już animacje niż głupie takie już faile. Wow. Ja dostaję tego expa. Ciekawe, który będzie mieć. 27. No, nieźle. Ja wchodzi. O. Knockback, knockback 10. Co jest grane? Ten zombie pigman. I tu zwykły zombie, jakiś szkielet. Jak lecą. Nieźle.
O, jedzą sobie. No, to są bardziej już takie, bardziej taka reakcja o Minecraft zwykłe, takie już. Małe też widać, gdzie jest. Chcą. Brązowe są najlepsze, bo one są takie rzadkie. O, za pierwszym razem. Udało się, dobra. Co jest grane? Nie, to musi być jakiś mod, to nie może być prawda. Długo takim mięsem karmi. Ej, ej, ej. O, to jakaś kolejka. A, znam tą mapkę, tak. Taka mapka dostępna dla wszystkich. No zobaczmy, gdzie poleci. Znaczy, gdzie pojedzie właśnie. Ale ja lubię takie mapki. Jak chcecie, to mogę kiedyś dla was nagrać taką mapkę. To dajcie znać w komentarzach. A na pewno coś takiego nagram. Okej, jedzie, jedzie sobie. Okej. No zaraz jeszcze zostało półtorej minuty tych reakcji naszych. No nie no, tu chyba tylko pojedzie sobie. Okej. Dobra, tutaj to jest chyba, to jest jazda tylko. No to możemy sobie zreagować na jazdę zwykłą. Nie, ale w ogóle fajna wykonana mapka, tu widać. Jak ktoś to budował ręcznie, to naprawdę to by musiał z kilka lat zająć. Dobra.
No, więc to jest koniec. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że filmy są codziennie tutaj o godzinie 9:00, więc wpadajcie na oczywiście filmy, a ja się z wami żegnam i widzimy się już jutro. Do zobaczenia i